Dzień dwudziesty pierwszy. Włochy witają Ancora.
Buongiorno. Kurde, powiem wam, larmo było. Oj, pod słońce. Dopiero wstałem, patrz jaki jestem szczaskany. W tym słońcu. Dobra. Statek Marco Polo przywiózł mnie do portu yy, do Witalsku. Nie, we Włoszech. Pięknie. A tu Mobi Zaza. Oj, ale wieje, co? Mobi Zaza obraca się. Tam kutry, widzę, rybackie wypływają. Tam jakiś wielki zardzewiały, nie wiem co to jest. No, wieje, wieje. O, tam już coś wielkiego na górze. Nie będę się spieszył raczej, godzina siódma rano. Spieszył, żeby stąd uciekać. Jeszcze muszę wszystkie bety pozbierać. Ale co? No dopłynęliśmy. Powiem wam, że nie bujało. W nocy tylko wstałem na chwilę do wychodka. No to się musiałem trzymać rurki. Takiej wbudowanej w ścianę. Bo trochę bujało, no. Pobujało, pobujało i przestało. Wow. To było bardziej ziewnięcie niż zachwycenie się. No, z tej strony takie tutaj rzeczy. Kurczę, montowałem wczoraj materiał i tam w niektórych miejscach ledwo słychać. Przepraszam was za to. Mobi Zaza stanął bokiem. Aha, bo on musi tyłem cofnąć, no tak. Tyłem cofnąć się, ja pierdziu. Sorry, ale dopiero co wstałem. Dobra, idę się ogarniać. Widzimy się na lądzie. Szczury lądowe. Tam jest taka kolejka, że ja tu nie wiem, zdążę to wszystko zjeść. Cebulę, ogórek. Mam taką konserwę. Męsny nare... nareżek. I taki chleb wczoraj sobie super kupiłem.
Cebula. A nie, jeszcze nie jem. Chciałem zjeść u góry, w sensie w porcie wyjechać tam i, i podzielić się pięknym widokiem, ale trochę jestem tutaj zamknięty, bo jakby jest taka kolejka, schody są zapchane, a ja z hulajką nie przejdę między nimi. To też musiałem wyluzować, a wiecie, a ja chciałem jak te psy w tym boksie, te konie tak i jakby już się nie mogę doczekać jechać. Ale chyba jeszcze wcześniej zobaczymy sobie tutejsze miasto. Ancora. Nie mam internetu znowu. Chciałem sobie coś posprawdzać. Drogę wyznaczyć. Może w mieście gdzieś coś znajdę, knajpę z Wi-Fi. Dobra. Enjoy. To normalnie na ścianach droga krzyżowa. Kościół na pokładzie. Taki. No. Ale te okna są, one pamiętają czasy Stalina. Te okna. Dobra. Wychodzimy. Rzut okiem na kawiarnię i ciao, bella ciao. Ciao. Opsa. Patrzcie na to. Pierwszy, wychodzę z portu, pierwszy przykład. Jak oni to tutaj dolepili z tej strony, to już nie było tych, to jeszcze nie było konserwatorów zabytków, bo żaden by im się nie zgodził na to, żeby w takim stylu <clears throat> dołożyć coś do zupełnie innego. W sumie to tu naliczyłem trzy, pewnie byłoby i więcej. Ad Enrico Gialdini. Militari. Coś militari to było. No i patrzcie, i tutaj z tej strony inne. Jakby to chyba to jest to wcześniejsze, a z drugiej strony tam z boku jeszcze inne, jakby można? Można. Zlepione do kupy, rozpoznawalne style, nikt się nie przyczepi, że nie pasuje jedno do drugiego. No jak może nie pasować, jak...
In downtown Gainesville, right there on Main Street, they sell fried pies, closed on Sunday. They used to have a circus here, acrobats and clowns, revels and feats, closed on Sunday. Closed on Sunday. Closed.
Takie, takie szybkie z ręki. Słuchajcie, kolejne spostrzeżenie. E, ja już to w Gliwicach mówiłem, ja w Mobiway jak byłem, <laughs> odebrać e, tą, tą super sprawę, na której stoję, e, że jakby no jadę do kolebki e, skuterów, wydawało mi się, nie, że jakby do Włoch i te Włochy jakby tym stoją. E, zmiana kadrów, jakby muszę to inaczej zrobić, bo nic nie będzie słychać. I mówię do e, Marietty, która mi pomagała to wszystko załatwić, że ja dojadę do Rzymu i ja ją tam na bank sprzedam. Powiem ci, Marietta, to będzie bardzo możliwe, bo jak zauważyłem, wiem, jest jeszcze poranek wczesny, ale przejeżdżałem koło sklepu z hulajnogami i wyobraźcie sobie, że to są takie kompaktowe, które idzie szybko wrzucić do samochodu, składane, żeby takie, wiecie, po mieście pojeździć, takie mm, no zabawkowe, powiem. No ten Tibo, który ja mam, no to jest kozak. Oni się wszyscy dalej za mną oglądają, jakby to jakby nie zmalało, tak? Jest opcja sprzedania tego. Marietta, jak oglądasz, rzucaj cenę, za ile sprzedać. Ja wiem, że im drożej, tym lepiej, ale jakby no w jakich granicach mogę negocjować? Znaczy oni mogą negocjować w jakich granicach. To by była najlepsza opcja, sprzedać. A co tam jest u góry? Jedziemy tam do góry.
Bazylika katedralna na wzgórzu z widokiem na port. Piękny portal, piękny portal, który strzegą dwa granitowe lwy. Udało nam się, jest poniedziałek rano, a ja byłem sam w kościele, dopiero przyszła e, wycieczka i jakby już możemy stamtąd iść. Siostra zakonna o czarnej skórze dzisiaj tutaj dozoruje. E, zaraz sprawdzę, gdzie jedziemy i no, musiałem tu zajrzeć. Za każdym razem jakby widzę, to nie e, omijam. Tam widzicie? Drabina taka cztery i pół metra, żeby złożyć kwiaty, to trzeba się umieć wspiąć. No, powiem wam, to to robi robotę tam. Ja wiem, że ten drugi cmentarz jakby może za dużo w ogóle przez trzydzieści dni tych cmentarzy. I jakie wielkie monidła. Przecież Gonucci. Piękna robota. Mówię o wykonaniu tych. Yy, a tutaj z tyłu widzicie, jakie klamry. Tu pyk, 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 to tutaj wchodzi. Jakby mówię, no drugi raz ten sam temat, nie? Jakby, ale to dotyczy nas wszystkich, jakby każdy się w tym temacie musi odnaleźć, tak? Jakby to musi do niego dotrzeć. Tu też takie wielkie monidła, ale są super. Pod względem fotografii oczywiście tutaj patrzę. Patrzcie, jak podparty. Znowu takie wielkie. Choć te już nie są takie stare i nie robią takiego wrażenia takiego, nie? Tu pomiędzy nimi sobie wejdziemy. Są też takie, że jakby, wiecie, na ścianie wszystko wypisane, ale są finezyjne również takie. Po tej stronie są takie starsze. O, wieje, wieje. Patrzcie, symbolicznie groby, yy, groby, Boże, yy, takie kamienie, ale jak fizycznie? W środku? Może być i w środku. Te mi się zawsze podobały takie, no u nas też się to zdarzało.
Kiedyś już się od tego odeszło. Ja myślę, że fajnie by było do czegoś takiego wrócić. Wiecie, jakby cała familia, nie? Tu jest, patrzcie, jakie współczesne, czyli można. Tutaj jest współczesne, patrzcie, jak ładnie zrobione. Takie szkło hartowane chyba to jest. Tak, szkło farbowane i... Tak, farbowane, to chciałem powiedzieć. Nie no, klasa. Musimy nad czymś takim popracować. Piękne, patrzcie. Pani Anna Maria, jakie ładne tam ma. I tu się zaczęło od babci Nata Maria. No właśnie, tego mi brakowało, bo rzeźby mi brakowało, tak? Aniołów na przykład. I te drzewa takie monumentalne. U nas to powiem ci, nie, powiem wam niechętnie drzewa, e, jak już się kiedyś posiały, jakby już są, no to się już ich nie wycina, tak? No bo te korzenie w tej ziemi. Proszę. Pan tutaj wozi nawet po cmentarzu. A tu jest jakieś mauzoleum. E, albo jakiejś wielkiej rodziny. Stoi na środku. Nie. Są po prostu dookoła e, albo takie wsuwane, tak jak wam pokazywałem, albo już typowo na prochy. Tu jest kolejny taki, że dookoła. Dookoła taki Tito. Tito wygląda jakby, wiecie, pół wybrzeża było jego i czymś handlował. No a tutaj taki wygląda jakby od nas, nie? Austriak taki bardziej. Kurde, właśnie to mi się podoba właśnie, że sobie mogę iść i kontemplować jakby te, te postacie, te, te osobowości, jakby ten czas zamierzchły z tego wszystkiego. Nie, ojejku, on się tak ciągnie, on jest cały taki piękny. Ale jakby no to the Rome. O nie. Dziada, jaką tyś miał brodę. Babcia? Z dziadkiem. Kurde, szacunek za takie coś. Wiecie, no stare, portowe miasto. To ono tu pamięta... Pff, jakby tak poszukać, to tu są nagrobki z, sprzed kilkuset leci. Na bank. Wieje, nie? Dobra, ja się zawijam, żegnam się z tym miejscem i lecimy na Kurde, <clears throat> Cufalus. Dosłownie, Cufalus brzmi jak, jak jakiś antyczny bóg. Cufalus. Całą Europę, znaczy całą, co ja gadam, pff, Słowację, jakby wiecie, po mojej trasie jadąc, <clears throat> pragnąłem czegoś takiego. Wiecie, zadaszone, daję sobie hulajkę, yy, prąd jest, kibelek jest, yy, można się gdzieś rozłożyć, kawałek, tra- kołsek trawy. Właśnie jem. Właśnie jem i trafiłem na takie miejsce. Cufalus. siedemdziesiąt pięć kilometrów przejechane na dziś. Nie mogę wyjść przez to, poza tą barierę nie mogę wyjść. No, gdyby to było jeszcze kilometr dalej, no to byśmy tą granicę magiczną przekroczyli, ale nie. Yy, coś, ta liczba jest zaklęta. <clears throat> Ogólnie jest to kompleks, w którym odbywają się archeologiczne yy, wykopaliska. Nie wiem, co to za fragment części czego. Nad drogą jest tam coś, jakaś kładka, nie? Jakby i zacząłem sobie czytać po włosku, nie? <laughs> Ja i czytać po włosku. Normalnie od dzieciaka się uczyłem czytać po włosku i teraz mi normalnie wszystko wychodzi. Nie, nie umiem się doczytać po włosku. E, <clears throat> nawet e, e, Łukasz mówił mi, słuchaj, jest taka aplikacja, jest. I nawet e, ją ściągnąłem. Ale trzy darmowe dni się skończyły. <laughs> Nie chcę mi się w to bawić, jakby wiecie. Jest takie miejsce na mapie, przez które jedzie widz z dokumentem projektu i tutaj są akurat archeologiczne. Spójrzcie. Tak, mi się coś chyba kadr, w sensie szerokość. I tam jest antyczny... Czekajcie. Dzięki, ziomek. I tam jest właśnie antyczny yy, teatr. I se pomyślcie, że tutaj oni wystawiają sztuki.
Na serio. Ja nie wiem, jak to jest zrobione, bo jakby on jest okalony tą podmurówką ceglaną. Nie jestem archeologiem, nie? Jakby, czy to do, dobudowano potem, czy już tak kiedyś robiono? Cegłą? Antyk upadł w roku pięćsetnym z końcem Cesarstwa Rzymskiego. Co, czyli co, ta cegła ma, no załóżmy, trzy tysiące lat? Nie więcej, nie? Bo ja tak strzelam jakby nie, nie granicząc z granicami. Jak nie można nie graniczyć z granicami. Coś tu się wydarzyło. Muszę przerwać i zacząć jeszcze raz. No tak. Kadr mi się zepsuł. Ja wiedziałem, że coś jest nie tak. Mówię, kurde. Pewnie taki wielki nos miałem na tych kadrach. E, o, tam coś pisze, jakaś tablica. Tak, na pewno po angielsku. <laughs> Słuchajcie, ale jakby dążąc do tego celu, poniedziałek, tak? Bum! Dzwoni do mnie fundacja, że są wpłaty. Ja mówię, super, liczyłem na wpłaty jakby. No i największa wpłata pięćset złotych od anonimowego darczyńcy, tylko że ja wiem, kto nim jest i jak wrócę, to będą przytulasy i, i całusy ode mnie, także patrz tam jako, nie uchroni się. Natomiast wiecie co, ja nie wiem, czy to będzie widać. Kurde, takie kwiatki mają właśnie. Takie kwiatki mają granaty, ale jak upchane. Pachną delikatnie. Pachną, ale taki znajomy mi to zapach jest. Ciekawe jaki. Nie, nie umiem go, nie umiem go, wiecie, jakby teraz odnaleźć. Eee, Edyta i Michał. Edyta i Michał e, mnie wspierają, w sensie Michał w ogóle pomagał mi się pakować elektronicznie, doradzał mi, więc jakby od samego początku, Michał, dzięki, jakby czułem, że ty mi pomagasz, jakby Nie było tak jak z innymi, że ha, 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 jedziesz do Włoch, ciekawe, czy ci się uda. No, wychodzi na to, że mi się uda. No jakby mnie tyr nie potrąci jeszcze, to mi się uda. No i Edyta, którą poznałem teraz, jakby jest mission, z Edytą mamy sztamę i jakby się trzymamy razem, ona wspiera mnie, ja ją, więc jakby jedziemy do celu. Wiemy, co mamy robić, nie? I od Krzysztofa i Ewy setka, jak zimna galaretka. I od dziewczyn z, też po setce, e, Kasi z Ożarowic, czyli ja cię muszę znać. E, I Kasi też, ale z Os. Kasię z Os znam. Dwie Kasie. Więc słuchajcie, jak mi to, jak ja to dzisiaj dostałem, to ja nie mogłem się nacieszyć. To jest jakby znowu się zbliżamy. Ja wam wyliczę to potem. Dzisiaj nie miałem łeba do tego, głowy do tego, żeby to wyliczyć, ile tego już się nazbierało, ale jakby się zbiera, nie? Jakby ja wam to wszystko wyłożę, kawę na ławę w swoim czasie. Może nawet jutro. Zobaczymy. Nie wiem. Idę ładować, podpinać hulajnogę, rozstawiać namiot i, i co? I do zobaczenia jutro na trasie. Trzymajcie się. Pamiętajcie o subskrypcjach i lajkach i komentarzach koniecznie. I czy mam jechać przez góry, czy nie. <clears throat> Coś mi się z kadrem zepsuło i muszę zrobić dokrętkę, bo wpadła dzisiaj po weekendzie jeszcze jedna ważna wpłata od Tomka, od prezesa. Prezesie, dziękuję Ci za wpłatę. Przy okazji, wiem, że to była prywatna wpłata, ale przy okazji mogę pozdrowić całe E S P w Tomkowicach. Druhny i druhów. Także pozdrawiam. Dzięki, Tomek, bo to mnie, to mnie buduje. Jakby buduje mnie i jakby raz, że mi się chce jechać, a z drugiej strony wiem, że dzięki temu będę mógł to w Tomkowicach robić. Dzięki też Tobie. Słuchajcie, przede mną jutro wielkie góry. Nie chciałem tego mówić, bo wiem, jak będzie. Co powiecie. Ale jeśli chcecie, to możecie mnie pokierować. Mam jechać przez góry, czy te góry ominąć? To jest wasza decyzja. Im więcej komentarzy, tym się będę sugerował, czy pojechać tam, czy pojechać tam.